Uwaga, materiał zawiera spoilery do serialu Squid Game. Jeśli jeszcze nie oglądałeś, a nie chcesz zepsuć sobie oglądania, nie oglądaj tego filmu. Witam, z tej strony Waztom, a oto kolejny odcinek na moim kanale. Jednak dzisiaj nie jestem sam, jest wraz ze mną gość z kanału Mickfighter.
Cześć, tutaj Mickfighter i na początku chciałem podziękować bardzo Wastomowi za zaproszenie do jego odcinka. Mam nadzieję, że mój występ w jego odcinku wam się spodoba. I oczywiście nie zostawcie zostawić subskrypcji Wastomowi i także łapki w górę.
Zapraszam oczywiście na jego kanał, na którym znajdziecie na pewno wiele ciekawych treści. W dzisiejszym materiale zastanowimy się, czy jest możliwość, aby gracz pierwszy, staruszek, który odpowiada za organizowanie gier, był ojcem gracza czterysta pięćdziesiąt sześć, tego, który jako jedyny w serialu przeżył wszystkie gry i zgarnął główną nagrodę. Zanim jednak przejdę do filmu, chciałem powiedzieć, że aż dziewięćdziesiąt dwa procent osób oglądających moje filmy nie subskrybuje tego kanału. Jeśli ty tego jeszcze nie robisz, to zostaw suba już teraz. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić lajka pod nim. Napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o tej teorii i o całym serialu. Ja już się przedłużam i zapraszam do oglądania.
Dobrze więc, czy jest możliwość, żeby tą dwójkę łączyła jakaś relacja poza przyjaźnią? Podczas całego serialu jest wiele momentów lub też zbiegów okoliczności, jakie przemawiają za tym, że gracz czterysta pięćdziesiąt sześć jest synem gracza jeden. Jakie są to na przykład zbiegi okoliczności?
Na początku należy spojrzeć na różnicę wieku. Gracz czterysta pięćdziesiąty szósty jest jeszcze w miarę młody, podczas gdy gracz pierwszy jest już w zasadzie umierający i umiera pod koniec serialu. Więc pod tym względem nic nie stoi na przeszkodzie, aby jeden był ojcem drugiego.
Gracz jeden osobiście pojawia się w Seulu, gdzie mieszka gracz czterysta pięćdziesiąt sześć. Dzieli się z nim swoim jedzeniem, a ten swoim alkoholem. Na pytanie, co tu robi, odpowiada, że ma kolegę w okolicy i u niego nocuje. Jeśli to jest prawdą, a nie kłamstwem, to w teorii nie mógłby mieć tu kolegi, jeśli wcześniej nie przebywał w tym mieście, niewykluczone zatem, że mógł tu mieszkać. Jeśli jednak to kłamstwo, a przybył tu tylko po to, by zaprosić gracza czterysta pięćdziesiąt sześć do powrotu do gry, jako organizator gry mógłby wybrać kogokolwiek. Dlaczego akurat wybrał gracza czterysta pięćdziesiąt sześć?
Gracz czterysta pięćdziesiąty szósty ma alergię na mleko, podobnie jak syn gracza pierwszego.
W piątej grze gracz pierwszy mówi, że ta plansza przypomina mu jego stare osiedle, po czym gracz pierwszy mówi, że także mieszkał na podobnym.
Gracz pierwszy celowo udał demencję, by czterysta pięćdziesiąty szósty mógł wygrać. Gdy pokazuje, że tylko udawał, mówiąc, a czy to w porządku oszukiwać i robić ze mnie głupiego, można powiedzieć, że daje w ten sposób głównemu bohaterowi ostatnią lekcję.
Przez cały czas wszystkich gier można powiedzieć, że jedynka bardzo troszczy się o czterysta pięćdziesiąt sześć. Daje mu też swoją kurtkę z numerem jeden. Jak wiemy, dalej gracz pierwszy od początku był bezpieczny jako organizator gry, więc tym gestem informuje personel w maskach, by uważali na czterysta pięćdziesiąt sześć.
Dodatkowym może nie dowodem, a faktem na umocnienie tej teorii jest to, że nie wiemy nic o ojcu głównego bohatera. Nie wiemy, czy umarł, czy porzucił rodzinę, co otwiera nam drogę do spekulacji na temat pierwszego gracza.
Ogółem ta teoria nie jest w pełni mojego autorstwa. Na koncept, że gracz pierwszy może być ojcem gracza czterysta pięćdziesiątego szóstego natrafiłem w internecie przed obejrzeniem serialu. Z kolei przez cały serial szukałem dowodów na potwierdzenie tej teorii, gdyż uważam ją za dosyć ciekawą. Według mnie nadaje ona dosyć emocjonalnego charakteru odcinkowi, zwłaszcza szóstemu, w którym to właśnie gracz czterysta pięćdziesiąty szósty jest zmuszony do grania przeciwko graczowi pierwszemu. A sam serial dzięki temu staje się znacznie ciekawszy oraz uważam, że otwiera to dosyć ciekawy koncept do kontynuacji w drugim sezonie, w którym to gracz czterysta pięćdziesiąty szósty miałby się dowiedzieć prawdy o swoim ojcu. Dziękuję za oglądanie, a Mickfighterowi za wzięcie udziału w tym filmie. Nie jest to na pewno ostatni film z teoriami o Squid Game i mam nadzieję, że zarazem nie ostatni kolab z Mickfighterem.
Tak jak powiedziałem na początku, chciałbym bardzo podziękować Wastomowi za to, że miałem okazję wziąć udział w jego odcinku. Ja też mam nadzieję, że to nie jest ostatni kolab z Wastomem, ponieważ świetnie się z nim pracuje. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, po to, by zwiększyć zasięg tego filmu i żeby większe grono odbiorców mogło go zobaczyć. Z mojej strony to wszystko i dzięki.
Do następnego filmu, elo!